W jednym z wywiadów powiedziałeś, że chciałeś zrobić fajną sztuczkę na zawodach i skończyło się tym, że ocknąłeś się po chwili i byłeś w samolocie, po prostu zasnąłeś z przeciążenia i chciałem, żebyś opowiedział, jak to wyglądało i co się też dzieje z ludzkim organizmem, że dochodzi do czegoś takiego, że zasypiasz w samolocie.
E, przeciążenia sprawiają, to, tak jak teraz siedzimy i rozmawiamy, no, Ziemia przyciąga nas do swojego środka siłą jednego G. Jest to coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Lecąc samolotem na dużej prędkości, wykonując ciasny zakręt, ta, ta siła G się zwiększa i wtedy siła środkowa zakrętu zaczyna nas bardzo mocno wciskać fotel. W wyścigach dochodzimy czasami do dziesięciu G, czyli ja ważąc teraz osiemdziesiąt kilo, jestem poddawany sile osiemset kilo. Moje ręce ważą dziesięć razy więcej, nogi, co za tym idzie krew waży dziesięć razy więcej, ta krew odpływa z głowy do nóg. Musimy wykonywać takie manewry napinania ciała i oddechowe, aby, aby nie zemdleć. Ja pamiętam, że przykład, o którym mówisz, to były moje pierwsze mistrzostwa świata w akrobacji i wydawało mi się, że jestem chojrakiem i pokażę wszystkim na pierwszych zawodach, jak, jak, jak dobry jestem. I tak się skupiłem na, na lataniu, że zapomniałem właśnie tych takich manewrów napinania mięśni i oddychania, że, że po pierwszej figurze obudziłem się tam, gdzie powinna być trzecia figura. E, oczywiście wszystko było bardzo wysoko, bardzo bezpiecznie, ale no wynik, <laughs> wynik nie był już tak doskonały. Pierwsza figura za zero, druga za zero, trzecia za zero e, w skali od jeden do dziesięciu. E, także no, pokazałem tego, jak zrobić z siebie głupka i jak trzeba się bardzo przyłożyć do sportu. E, nie tylko w lataniu, ale też na ziemi, zaplanować wszystko. Jakie będzie przeciążenie tu, że tu i tu muszę pamiętać. I, i robienie tej wizualizacji non-stop z każdym drobnym szczegółem.
Inni piloci wiedzieli, co się stało? Jakby, jak, jak widzieli, jaki zrobiłeś manewr, to domyślali się, domyślali się, dlaczego nagle przestałeś robić akrobację?
Tak, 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 tak. To, to, to jest dość oczywiste, bo ten samolot tak leci po prostu i, i leci, i leci. Całe szczęście. Przeważnie jest to zawsze, że leci do góry.
<laughs> Śmiali się z ciebie?
Oczywiście, tak.
<laughs> Okej.
W, w lataniu nie ma kolegów.
Tak, tak, tak.
Mm.
<laughs> Zwłaszcza w męskim gronie.
Mm.